Witajcie, z tej strony StaryMarine, my lecimy sobie z trzecim, tak jakby z trzecią częścią Ashes, w zasadzie drugą, bo zrobiliśmy dwa zero sześć trzy, zrobiliśmy Dead Man's Walking i teraz robimy Afterglowa, który będzie się ciągnął masakrycznie długo. Kiedyś nagrywałem playthrough i zajęło to około dziesięciu godzin, także no zobaczymy, ile odkryjemy i tak dalej. Także śmigamy. Nie robimy samouczka na survivalu bez celownika, jak zwykle. Historia, jakby ktoś chciał przeczytać. Generalnie ciśniemy. W sumie przechodząc Afterglow doszedłem do wniosku, że nie będę tak jakby się spinał o sekrety, bo jak wiecie, lubię ten świat eksplorować i generalnie lubię atmosferę tego moda. Zwłaszcza autorstwa oryginalnego, oryginalnego twórcy tej serii. Także no ja sobie po prostu będę chodził, jak ktoś lubi klimaty po wojnie atomowej, no to zapraszam. No i miejmy nadzieję, że będziemy się dobrze bawić. Tyle. Oto my, trochę śmieci dostaliśmy. Zobaczymy. Mógłbym sprawdzać, gdzie są sekrety w sieci i tak dalej, ale kurczę, czy to ma sens? Już można się bawić grą i tyle. Nie musimy wszystkiego znaleźć. A czy będzie nudno, czy nie, zobaczymy. Dobra, zrobimy sobie odnogę tą. Muza oczywiście rewelacyjna. I to robił jeden gość. Dawałem do niego linki przy okazji grania w Dead Man Walking. Aha, czyli latar, latarka się trochę wypala. Okej, tutaj widzę. No dobra, tylko szukanie tego teraz chyba nie jest najmądrzejsze właśnie. Bo to trzeba było wyjść, a takie rzeczy robić sobie potem. Dobra, spokojnie. I tak zaraz tam wrócimy, tylko jako że to będzie dłuższa seria, odcinki spróbuję trzymać w takiej długości jak wcześniej, bo ich naprawdę będzie dużo, także jak ktoś nie lubi takich klimatów, to mu się po prostu będzie nudzić, a jak ktoś lubi takie luźne granie sobie w coś, co ma fajną atmosferę, no to zapraszam.
Aż kurde, no patrzcie. <clears throat> Zrobimy sobie save'a, żeby ciągle nie zaczynać od nowa. Okej. Aha, tutaj nic nie ma, najlepsze, tak? Czekajcie, może tam. Dobra. Zakładam, że było to marnowanie czasu. Dwa celne strzały poszły. Tylko dziesięć zostało. Elegancko lecą. No teraz spudłowałem. W tej części będziemy wracać do wcześniej odwiedzonych lokacji, bo ona jest trochę specyficzna. Także różni się to nieco od wcześniejszych odsłon. Ciekawe, czy jak próbujemy coś z kontaktem zrobić. Nie. Nic nam się nie stało. Dobra. No czekajcie, tu się nie da wskoczyć. Muza super. Życie. Sekretów tu jest aż siedem. No domyślam się, że wszystkich nie znajdę. Ale mówię, nie spinam się o to już. Mi się najzwyczajniej w świecie nie chce o to spinać. Okej. Czekajcie, czekajcie. Jakbyśmy sobie ten przesunęli, patrzcie. Okej. Mamy apteczka. No właśnie tu będzie takie luźne łażenie sobie, wiecie? Dobra. Wow.
I teraz może w gaśnicę, tylko nic nam to nie dało. Słychać ich jeszcze, także nie wiem, czy się czają, czy się nie czają. Okej, bardziej tutaj, przy tych samochodach. Aha. No dobra, e, tu też jakaś gaśnica była. Okej. Mhm. Czekajcie, czekajcie, bo tu strzelba, super, nareszcie. To mi wygląda na sekret. Kurczę, naprawdę, granie w tą grę, że ja nie sprawdzam tych sekretów w ogóle. No, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Kurde, nie teraz. Dobra. No to było troszeczkę stresujące, nie powiem. Dach. Domyślam się, że na dachu... A, tu sobie ktoś siedział. Ale wiecie co? Tutaj pewnie coś będzie. Nie, tutaj nic. To pytanie, po co my tu wchodzimy? Tu sobie pewnie drabinkę spuszczamy, tak? Tak. No dobra, nie wiem, szczerze mówiąc. Wolę iść tym korytarzem, którym przyszliśmy.
Nic nie widać. Dobra. Znaczy tam się jedne drzwi otworzyły, z których domyślam się, że przyjdzie coś do nas niemiłego. Mhm. Myślę, czy, czy tu się nie skacze gdzieś dalej. Coś w enter nie mogę trafić. Okej, tu jesteśmy tutaj. A tu gdzie? A tu tutaj, dobra. Zbieramy fanty. I jeszcze raz obcykamy to wszystko. Okej, apteczka na razie nam nie jest potrzebna. Bardziej myślę, bardziej myślę o tym, czy tam się nigdzie nie dochodzi. Możliwe, że tutaj, dobra, już wiem. Dobra. No, trzeba sejwować jednak. Nie chcę wejść w to, że ja się zacznę śpieszyć. Bo to nie o to mi chodzi w graniu w Ashes, żebym ja się śpieszył. Okej. Dobra, mamy apteczkę. Dobra. Okej. No bez save'ów to by mnie to strasznie złościło. Czyżby tu był sekrecik? No pewnie. I to jaki fajny. Dobra, jak tam z tą strzelbą? Trzeba by ją doładować. Okej. Natomiast ja i tak pójdę. Z tym może nie, ale ze zwykłym pistoletem. Tutaj otworzyliśmy. Aha, widać, że coś idzie. Widzicie to? Cała masa. Dobra, trzeba już walić do strzelby. Okej. Jeszcze odwiedzimy to miejsce.
Śmieci w tej części będą bardzo przydatne, bo będziemy upgrade'owali bronię. I to tak, no to jest bardziej rozwinięte w Dead, niż w Dead Man Walking i w dwa zero sześć trzy. Okej, słuchajcie. Trochę fantów. Tu jeszcze śmieć. Mamy ile? osiemdziesiąt dolców. No, nie mało, nie dużo, tylko... Okej, ja mogę nie sprawdzać, co gdzie jest, ale ja pamiętam, że tutaj jeszcze właśnie coś gdzieś się kryło. Chociaż ja to już lata temu przechodziłem. No dobra, nie wiem. Zakładam, że nie wiem. Gdzie i co i jak. Nie, tutaj nic. Tutaj niby, ale to też nie. Dobra. Jakiś dzwonek. Dobrze się gdzieś schować. A to jest również ten sklepik. Dobra. Muza super. Napromieniowanie leci, także może warto byłoby trochę save'nąć. Tam chyba nic. Tutaj nic. O tutaj, aha, tu, tu zaczynaliśmy grę, słuchajcie. Dobra, można jeszcze ten początek w sumie teraz przelecieć. Na spokojnie, już tak jak żeśmy to poodkrywali. Po prostu poobczajać, co my zostawiliśmy. Tu też byliśmy, dobra. O, coś się trafiło, widzicie? Coś się jednak jeszcze znalazło. Tutaj też się nie otwiera ciężarówka. No dobra. Tutaj też, tak? Nie wiem, co to są te rzeczy różowe. Może tam się otwierają rzeczy, albo tam były sekrety, nie wiem. Mamy cztery sekrety, a rzeczy tych jest trzy, także to raczej nie są sekrety. Dobra. Śmigamy do... Domyślam się, że tu będzie koniec planszy. Widzicie, to nawet nie pokazuje, ile sekretów jest zrobionych, bo, bo w tym... Bo w tej części już nie przechodzimy tak. Znajdź, dokończ naprawę motoru, pogadaj z Riggsem. Dobra.
Mhm. Tutaj nic. No to będzie wielka przygoda. Afterglow to jest naprawdę, słuchajcie, fantastyczna modyfikacja Dooma dwójki, no. Masakrycznie fantastyczna. Także ja się tu nie śpieszę, tylko cieszę się tym, że mogę w coś takiego grać. Dobra. Przy okazji to jak ktoś ogląda i wam się fajnie ogląda, to zachęcam do subskrypcji, a także zostawienia łapki w górę czy w dół, bo to chyba nie ma znaczenia. Że możecie mi nawet dać łapkę w dół. Okej, no jest tak zagadkowo tutaj. To, to będzie, domyślam się, takie większe, większe miejsce. Ulala, no to będzie. No w, w ogóle całe Afterglow jest duże. Całe Afterglow jest bardzo duże. Tu są naprawdę spore mapy, do których się wraca. I po Afterglow dostaliśmy Hard Reset, który też jest chyba mały, bo to jest taki tylko... No dobra, myślę, że pójdziemy w lewo, no. Such is life in the zone. Mhm. No trochę mi słońce świeci. Muszę się posiłkować, słuchajcie, mapą. Dobra. Gdzie my jesteśmy? Okej. Teraz czy idziemy na wprost? Chodźmy na wprost. Wow, wow, wow. Ale wiecie, co tam może być? Osada. Tak, tu są ludzie, patrzcie. Co się stało? Mhm. A całe Spire to była ta wieża z tym radiem. W dwa zero sześć trzy. Gdzie znajdowaliśmy Atenę, która była komputerem i tam była taka statuetka, którą chyba nawet mamy, albo ona była w samouczku tylko. Ich atakowano. Mhm, przez ostatnie dwa. Mhm.
Czyli jak nas tu przynieśli, to ich atakowano. Mhm. Ich atakowano. Porozmawiaj z Riggsem. Dobra, słuchajcie, na tym skończymy. Zaczynamy Ashes Afterglow. Mm, dziękuję, że byliście i mam nadzieję, że będziecie do końca tej serii, która będzie bardzo, bardzo długa. Na razie trzymajcie się, cześć.